Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego spotkania będzie pragnienie. Spotykam się często z taką opinią, że mimo tego, że ćwiczę, że pragnę, że konstruuję pragnienia, w wyjątkowy sposób mam pecha, bo u mnie w moim życiu się to nie spełnia. Czym pragnienie jest? Dobrze jest sobie uzmysłowić i zrozumieć, że pragnienie jest energetycznym wzorcem. To jest energetyczna konstrukcja, którą budujesz w swojej głowie i ona podlega pewnym prawom i zasadom. Taką pierwszą zasadą budowania pragnienia jest rozum. Pragnienie musi być dla ciebie wykonalne, bo w innym wypadku wchodzisz na taką niebezpiecz- niebezpieczną ścieżkę braku realizacji pragnienia. Od razu na początku budowania jakiegokolwiek pragnienia uzmysłów sobie i wyrzucaj te wszystkie schematy myśleniowe mówiące o w moim przypadku to nie działa. Albo ewentualnie no wszystkim, tylko nie mi. Albo ewentualnie jeszcze ja nie zasługuję na to. Mogę sobie stworzyć, wiadomo, no poczytałem fajnych książek, usłyszałem coś tam, stworzę sobie pragnienie, ale z góry wiem, że na niego nie zasługuję. Bo okazuje się, że w pragnieniu zasługiwanie jest bardzo istotne. Jeżeli budujesz pragnienie, buduj go zawsze w takiej formie, w jakiej jesteś w stanie go przyjąć. Z tego względu, że samo pragnienie to jest tylko konstrukcja, która ma coś spowodować. Pragnienie zrealizuje się, jeżeli będzie wypełnione, ewentualnie otoczone, albo będzie powodować w tobie tak zwaną żądzę. Żądzę. Żądza to bardzo mocne odczucie, które naprawdę szybko realizuje pragnienia, które są w nim wypełnione. Więc taka żądza spełnienia to jest ta emocja, która prowadzi cię bardzo szybko w kierunku realizacji. Dlatego naprawdę pragnienie, które budujesz i chcesz, żeby się zrealizowało, musi być wypełnione twoją pasją. To nie może być pusta przestrzeń, w której hmm, są bliżej nieokreślone energetyczne wzorce. Pragnienie musi być realne. Pamiętaj o tym, że proces realizacji pragnienia to nie jest strzał z łuku, tylko to jest proces. Zaczniesz go dzisiaj, on się może zamanifestować za tydzień, ale równie dobrze twoje pragnienie może się zamanifestować za rok. Dlatego tu jest następny czynnik, w którym, właściwie bez którego wasze pragnienie nie jest w stanie się zrealizować. Tym czynnikiem jest wiara. Musisz mieć właściwie pełną wiarę w to, że tworzysz coś, co jest z tobą zgodne, coś, co jest dla ciebie dobre, tworzysz coś, co będzie cię wzbogacać, będzie cię wznosić ku wyżynom i masz pełną wiarę w to, że zrealizuje się właśnie w taki sposób, w jaki tego oczekujesz.